Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie na dzisiejszej rozmowie w studiu Comparic24 TV. Moim i Państwa dzisiejszym gościem jest Pan Jakub Suchanek, prezes zarządu Prefa Group S.A. Witam, Panie Prezesie.
Dzień dobry, witam Pana, witam Państwa.
Panie Prezesie, jako że nie jest to już nasze pierwsze spotkanie, chciałbym, żebyśmy porozmawiali o bieżących sprawach związanych z Prefa Group, ale dzień jest szczególny, ponieważ rozmawiamy w Dniu Architekta, a jak wiadomo, spółka zależna Prefa Studio położyła zalążki pod Prefa Group w obecnym kształcie. Więc dzień jest szczególny, więc też porozmawiamy o realizacji strategii z perspektywy tych dwóch lat. Najpierw chciałbym porozmawiać o kompleksowości rozwiązań deweloperskich Prefa Group, czyli kwestii, która autentycznie wyróżnia Prefa Group na tle rynku. Proszę powiedzieć tak w skrócie, na czym polega oferta Prefa Group i jak segmenty operacyjne kluczowe tworzą odpowiednią synergię.
Oczywiście za chwilę odpowiem na Pana pytanie, ale korzystając z okazji, faktycznie dzisiaj mamy Dzień Architekta, więc na tę okoliczność chciałem złożyć serdeczne życzenia wszystkim pracownikom spółki Prefa Studio, która, ma Pan słuszność, była pierwszą spółką należącą do spółek z grupy Prefa, wszystkim architektom, konstruktorom i wszystkim pracownikom, którzy zasilają szeregi Prefa Studio oraz wszystkim architektom, którzy dzisiaj obchodzą swoje święto.
Prefa Studio, jak Pan wspomniał, jest to biuro architektoniczno-konstrukcyjne, projektowe. Jest to jeden z obszarów Prefa Group, jako że Prefa Group świadczy kompleksowe usługi dla branży budownictwa mieszkaniowego. Czy mógłby Pan powiedzieć, w jakich obszarach Państwo działają i czy te obszary się wzajemnie wspierają, uzupełniają?
Rzeczywiście, jak już Pan wie, jak już Państwo wiecie, spółka Prefa Group jako spółka macierzysta grupuje podmioty, które działają w obszarze projektowym, w obszarze produkcyjnym, w obszarze generalno-wykonawczym oraz deweloperskim oraz oczywiście w pośrednictwie sprzedaży tych nieruchomości, które to nieruchomości wytwarzają spółki celowe, deweloperskie należące do grupy Prefa. Chwalimy się tym niejednokrotnie, że integrujemy wszystkie ważne ogniwa łańcucha dostaw w zakresie budownictwa mieszkaniowego. Nasz twór przez to, nasz podmiot macierzysty oraz podmioty, które należą do grupy, jest podmiotem, który może oferować usługi od projektowania aż po oddanie do użytkowania. Oczywiście to sprawia, że taki twór jest nieco cięższy, ma nieco większą bezwładność, ale dzięki temu jest bardziej przewidywalny, bardziej systematyczny i bardziej podatny na rozwój z tego względu, że każdy z tych obszarów, który jest przedmiotem realizacji przedsięwzięć przez spółki operacyjne czy przez spółki celowe, jest obszarem podatnym na rozwój, a ponieważ są to podmioty, które działają w ramach grupy, to każde działanie prorozwojowe tutaj również powoduje rozwój całej grupy Prefa.
Wspomniana kompleksowość rozwiązań deweloperskich jest pochodną strategii wzrostu, którą ustalili Państwo prawie 2 lata temu, w lipcu 2020 roku. Jak Pan ocenia ten czas?
No, z całą pewnością był to czas bardzo dynamicznego rozwoju. Mogę stwierdzić z dużą stanowczością, że będąc firmą dwuletnią, odrobiliśmy pracę domową na skalę firmy dziesięcioletniej. W związku z powyższym nasz rozwój to jest rozwój na skalę firmy, która miałaby lat 10. Biorąc pod uwagę dynamikę rozwoju, biorąc pod uwagę również wartość aktywów, liczbę projektów, które realizujemy, liczbę zatrudnionych pracowników, a także dalsze plany rozwojowe, do których konsekwentnie się przygotowujemy.
Jednym z kluczowych obszarów dla Prefa Group jest niewątpliwie obszar prefabrykacji, czyli obszar produkcyjny. Dlatego chciałbym zapytać o technologię prefabrykacji. Proszę mi powiedzieć, czym jest ta technologia, jakie są korzyści z jej stosowania wobec budownictwa tradycyjnego i jakie jest zapotrzebowanie rynkowe.
Posiadamy zakład prefabrykacji w podpoznańskim Luboniu i jesteśmy producentem ścian, stropów, podciągów balkonów oraz pozostałych kluczowych wielkogabarytowych elementów konstrukcyjnych w zakresie budownictwa mieszkaniowego. Głównymi atutami takiej technologii jest przede wszystkim ograniczenie czasu realizacji konstrukcji w zakresie budownictwa mieszkaniowego, a tutaj obrazując dzisiejszy zarys elementów kosztotwórczych, tym głównym elementem cenotwórczym dzisiaj jest przede wszystkim czas. Czas i pieniądz. W związku z powyższym, jeżeli jesteśmy w stanie ograniczyć dzisiaj ten element czasowy znacząco, od 1/3 do nawet 2/3 czasu potrzebnego na realizację konstrukcji dla budownictwa mieszkaniowego, to wówczas tę oczywistą korzyść czasową, a więc i korzyść finansową, możemy przeznaczyć w kierunku optymalizacji oraz rozwoju innych procesów wykonawczych.
Wspomniał Pan o linii produkcyjnej w Luboniu, ale są Państwo też w trakcie budowy drugiego zakładu produkcyjnego w Komornikach, gmina Kleszczewo. Z tego, co się orientuję, to kupili już Państwo grunt, wyposażyli go w maszyny i urządzenia, a zasadniczo kupili, ale wyposażą, mają już Państwo w swoich zasobach. Jak również podpisali Państwo dużą umowę na generalne wykonawstwo tej inwestycji. Na jakim etapie jest obecnie budowa drugiego zakładu produkcyjnego i jaki efekt biznesowy jest z nią związany?
Tak, jesteśmy w tej chwili na etapie zakupu linii z Irlandii. Jest to linia do prefabrykacji również wielkogabarytowych elementów konstrukcyjnych, która posłuży rozwojowi naszych projektów, które realizujemy w obrębie spółek celowych, ale również pozwoli na realizację zamówień zewnętrznych w zakresie sprzedaży materiałów budowlanych bądź materiałów budowlanych z montażem.
W tej chwili jesteśmy również na etapie prac projektowych, które wykonuje dla nas firma Jakon, z którą podpisaliśmy umowę w zakresie budowy hali, około 1 hektara pod halą w miejscowości Komorniki, gmina Kleszczewo. I budowę tutaj mamy zamiar zacząć do końca tego roku. Natomiast linia, którą obecnie sprowadzamy z Irlandii, powinna znaleźć się w Polsce już z końcem września tego roku.
Jak rozumiem, wspomniany zakład produkcyjny przełoży się faktycznie na moce produkcyjne, czyli na Państwa zdolność do prowadzenia coraz większych, na coraz większą skalę inwestycji. Natomiast plany to jest jedno, natomiast koniunktura rynkowa to drugie. Dlatego też chciałbym zapytać się o Pana ocenę obecnie rynku nieruchomości i dalszych perspektyw w kontekście tego, co obserwujemy wszyscy, czyli rosnących stóp procentowych, malejących zdolności kredytowych, spadającej być może liczby wniosków kredytowych, ale też drożejących surowców i materiałów. Jak Państwo się odnajdują?
No, zmienia się z pewnością ekspozycja na klienta docelowego. Klientem docelowym przez długi czas był klient indywidualny, który swoje finansowanie opierał przede wszystkim o kredyty bankowe. W tej chwili ta sytuacja znacząco się zmienia. Ma Pan słuszność, wzrost stóp procentowych ograniczył dostęp klienta ostatecznego jako klienta docelowego do możliwości finansowania kredytowego. Natomiast szala przechyliła się w stronę klientów gotówkowych. Natomiast oczywistą destynacją, co możemy obserwować od kilku lat rynku deweloperskiego, rynku nieruchomości mieszkalnych, jest przeznaczenie w kierunku najmu instytucjonalnego i tutaj coraz bardziej aktywne stają się podmioty, które nabywają mieszkania hurtowo w celu ich późniejszego najmu hurtowego. Dlatego i ekspozycja klienta ostatecznego z własności na najem zaczyna być coraz bardziej dostrzegalna i wyraźna. Oczywistą rzeczą jest, że ograniczenie klienta docelowego do finansowania bankowego spowodowało pewne wystudzenie w zakresie możliwości sprzedaży do klienta ostatecznego, jakim jest klient indywidualny, ale z drugiej strony jednoczesna, symultaniczna praca w zakresie możliwości zaoferowania nieruchomości mieszkalnych dla podmiotów, które zajmują się najmem instytucjonalnym i aktywność samych tych podmiotów w zakresie poszukiwania możliwości alokacji kapitału w tego typu inwestycjach sprawia, że zmiana w tym obszarze klienta docelowego z klienta indywidualnego na klienta instytucjonalnego jest oczywistą drogą, wydaje mi się, każdego dewelopera, który chce działać dzisiaj w określonej skali.
Niejako odpowiedzią na uwarunkowania rynkowe są oczywiście projekty deweloperskie, które Państwo realizują. Chciałbym, żebyśmy teraz omówili krótko wybrane projekty deweloperskie, inwestycje realizowane przez grupę Prefa Group. Zaraz powinniśmy tutaj zobaczyć wybrane zdjęcia. Bardzo proszę, panie prezesie, o krótki komentarz.
Tak, tutaj widzimy inwestycję, która jest naszą flagową inwestycją w centrum Poznania, Perła Łazarza. Pracę prowadzimy od grudnia 2021 roku, a grudzień 2024 roku to spodziewany termin zakończenia inwestycji. Generalne wykonawstwo inwestycji prowadzi nasza spółka, czyli Prefa Construction, natomiast generalnym podwykonawcą jest spółka PWN, która przeprowadza już stricte pracę w zakresie wykonania inwestycji na zlecenie Prefa Construction.
Tu mamy pierwszą inwestycję, zaraz zobaczymy drugą. Jest tych inwestycji kilka. To jest druga inwestycja.
Tak, tutaj są to apartamenty nad Wartą etap drugi, nasza lubońska inwestycja, przed nami też apartamenty nad Wartą etap trzeci, do której się przygotowujemy. Jeżeli chodzi o etap drugi, to tak jak Państwo widzicie, mamy postęp względem tak naprawdę stanu z każdego poprzedniego dnia, dlatego że prace idą tutaj bardzo szybko. W zakresie samej lokalizacji jest ona bardzo atrakcyjna, jesteśmy tutaj przy głównych węzłach komunikacyjnych, przy węźle kolejowym, przy węźle autobusowym, no i również 800 metrów od zjazdu z autostrady. Jest to aglomeracja poznańska, jesteśmy też około 800 metrów od granicy administracyjnej miasta Poznań. Poznań ma specyfikę miasta, które nie wchłania miast aglomeracyjnych, w związku z powyższym de facto, gdyby to było inne miasto wojewódzkie, to już moglibyśmy uznać, że jesteśmy w granicy administracyjnej miasta.
Rozumiem. I tutaj mamy, tak jak pan wspomniał, apartamenty nad Wartą. Teraz byśmy prosili jeszcze kolejną inwestycję. Proszę bardzo, proszę o komentarz.
Tutaj osiedle między jeziorami w Kórniku, jak Państwo widzicie, jest to już okolica też zurbanizowana, domy w zabudowie szeregowej, które powstają w tej lokalizacji, są wykonywane w technologii z kolei tradycyjnej. Jest to z pewnością atut z uwagi na wszystkie media, które również tutaj dostarczamy, łącznie ze światłowodem, kanalizacją, gazem oraz prądem. Jest to inwestycja, która zasługuje na szczególną uwagę z uwagi na dobry dojazd do Poznania, na zurbanizowaną, jak wspomniałem wcześniej, też lokalizację. No i w zasadzie była to w tym obszarze ostatnia tak zagospodarowana, tak uzbrojona działka, którą mogliśmy nabyć, aby szybko rozpocząć proces inwestycyjny.
Mamy chyba jeszcze ostatnią inwestycję.
Tak, to jest też nasza flagowa inwestycja, osiedle Plewianka. W tej chwili tutaj widzicie Państwo już ławy fundamentowe wylane pod osiedle Plewianka etap drugi. Jesteśmy w trakcie realizacji tej inwestycji. Tutaj jest to inwestycja zlokalizowana na podpoznańskich Plewiskach. Również jest to aglomeracja podpoznańska, ale de facto, gdybyśmy spojrzeli na charakterystykę miast wojewódzkich, to moglibyśmy uznać, że co prawda nie administracyjne, nie, ale znajduje się ta inwestycja w ramach miasta Poznań. Doskonale sprzedawalna, doskonale skomunikowana, około 20 minut do centrum miasta Poznań. W związku z powyższym jest ona traktowana jak inwestycja poznańska.
Panie prezesie, ostatnie 2 lata, a szczególnie ostatni rok tak naprawdę, to jest moment intensywnych inwestycji. Widać to jakby na poziomie wynikowym, to znaczy widać rosnąco przychody w ujęciu kwartalnym, w ujęciu rocznym, skokowo, ale widać też rosnące koszty operacyjne, czyli związane właśnie z realizowanymi obecnie inwestycjami. Chciałbym zapytać się, czy perspektywy biznesowe, wynikowe, których mogą spodziewać się inwestorzy, to jest regularna monetyzacja obecnie prowadzonych inwestycji, czy może przewiduje Pan jakiś moment, kiedy ta monetyzacja nastąpi z kilku kluczowych inwestycji i będzie to widoczne na poziomie wynikowym?
No, z całą pewnością pragnę podkreślić, że jesteśmy firmą, która funkcjonuje w tej formie od 2 lat. W związku z powyższym liczba inwestycji, którą realizujemy, rzeczywiście może zostać uznana za liczbę imponującą. Niektóre z tych inwestycji podjęliśmy już w trakcie realizacji, jak choćby mikroapartamenty nad Wartą, gdzie 2 z 3 budynków, czyli 146 lokali ze 170 będziemy oddawać do użytkowania w tym roku. I taką inwestycją jest również inwestycja apartamenty nad Wartą etap drugi oraz ta, o której mówiliśmy przed chwilą, oraz apartamenty nad Wartą etap trzeci. W związku z powyższym, biorąc pod uwagę to, że przejęliśmy akurat te inwestycje w trakcie, w tej chwili je kontynuujemy po sprawnym przeprowadzeniu postępowania układowego, a pozostałe inwestycje to były inwestycje, które de facto rozpoczynaliśmy i biorąc pod uwagę również przesunięcie fazowe w budownictwie mieszkaniowym, to znaczy czas od rozpoczęcia inwestycji, od prac projektowych do późniejszego oddania do użytkowania, czyli de facto monetyzacji portfela, która ta monetyzacja następuje już na podstawie rachunków powierniczych w trakcie realizacji de facto, to tak, możemy stwierdzić na podstawie oglądu inwestycji, które realizujemy, że ta monetyzacja będzie się zwiększać wraz z czasem funkcjonowania spółki na rynku. Ważne jest to, że nie przestajemy realizować żadnych prac na żadnej z inwestycji. Zawirowania rynkowe czy sytuacja rynkowa jest wręcz mobilizująca. Z tego względu, że okoliczności związane nawet ze zmianą strategicznego klienta docelowego, okoliczności geopolityczne również, w których się obecnie znajdujemy, to są okoliczności, które nieco wystudziły część deweloperów. Natomiast to wystudzenie spowodowało również chwilową korektę na cenach materiałów budowlanych. I my z tej korekty na cenach materiałów budowlanych w tej chwili również korzystamy. Zatowarowujemy nasze magazyny w tym kierunku, aby można było skorzystać z możliwości nieco tańszego zakupu materiałów budowlanych i jesteśmy również dzięki temu zorientowani na nieco bardziej liberalną politykę sprzedaży, przede wszystkim dla klienta gotówkowego, który byłby zainteresowany zakupem jednego bądź większej liczby mieszkań. I tutaj w tej materii zapraszam serdecznie do kontaktu z szefem sprzedaży Prefa Group S.A., z panem Maciejem Szymańskim, który też może przedstawić szczegóły takiej oferty i takich rozwiązań.
Wspomniał Pan o czynnikach geopolitycznych, dlatego chciałbym od kwestii wynikowych przejść też do kwestii związanych ze statusem spółki publicznej, ale też jakby z aspektem inwestorskim. Mianowicie wczoraj odbyło się walne zgromadzenie spółki, na którym uchwalili Państwo emisję z prawem poboru dla dotychczasowych akcjonariuszy. Ta emisja ostatecznie dojdzie do skutku, pomimo wcześniejszego jej odwołania uchwałą zarządu pod koniec kwietnia. Chciałbym zapytać, jak Pan postrzega obecną decyzję, na ile się zmieniły uwarunkowania wobec tych 2 miesięcy wstecz i czy cena emisyjna, którą Państwo zaoferują inwestorom, która jest 2 razy bardziej atrakcyjna niż poprzednio, jest niejako ukłonem wobec akcjonariuszy, którzy zaangażowali się kapitałowo i wierzą w przyszłość spółki i grupy.
Ja tak literalnie pozwolę sobie pana troszkę sprostować, ponieważ tamta emisja została uchylona, natomiast tutaj mówimy o nowej uchwale dotyczącej nowej emisji, to żebyśmy byli tutaj precyzyjni.
Tak. Rzeczywiście walne zgromadzenie odwołało poprzednią emisję i uchwaliło kolejną.
Tak jest. Tak jest. Tak, z całą pewnością chcemy dbać o relacje ze wszystkimi interesariuszami spółki. W związku z powyższym dla nas rozwój akcjonariatu mniejszościowego jest również niezwykle istotny. Jesteśmy jednakowoż na początku naszej drogi, jeżeli chodzi o podmiot, o spółkę Prefa Group S.A. W związku z powyższym mamy tutaj również początkową fazę nawiązywania oraz podtrzymywania relacji inwestorskich, ale w tym obszarze zarówno aspekt komercyjny, jak i aspekt relacyjny podyktował takie, a nie inne warunki nowej emisji, którą w tym momencie uchwaliliśmy na wczorajszym walnym zgromadzeniu akcjonariuszy.
Panie prezesie, jak pan wspomniał, kwestia inwestorska jest bardzo ważna, natomiast inwestorów oczywiście bardzo interesują perspektywy rozwojowe spółki, rozwojowe grupy. Chciałbym zapytać się, czy te 2 lata realizacji strategii i model, który Państwo wypracowali, stwarza potencjał dla dalszego rozwoju rynkowego i biznesowego.
Z całą pewnością tak. I tutaj nie zamykałbym się w tym stwierdzeniu tylko do obszaru budownictwa mieszkaniowego, którym zajmuje się Prefa Group S.A. stricte. To znaczy już tę frazę popartą faktami Państwo znacie oczywiście, to znaczy od koncepcji zagospodarowania przestrzennego po oddanie do użytkowania. Natomiast celem każdego przedsiębiorstwa jest sprzedać to, co wytwarza, czy to jest produkt, czy to jest usługa. I w naszym przypadku jest analogicznie. Natomiast zmiana ekspozycji na klienta docelowego jako klienta indywidualnego, którym był wcześniej, na klienta instytucjonalnego, którym jest obecnie, również wykreowała pewne ruchy, które powzięliśmy i również w ostatnim tygodniu została zawiązana spółka PRS S.A. To jest podmiot, którego zadaniem będzie przede wszystkim zajmowanie się sprawami związanymi z najmem instytucjonalnym i ma on być naturalnym odbiorcą zakupowym mieszkań, które będą wytwarzane przez Prefa Group S.A. Pewnie nie wszystkich, natomiast na pewno znaczącej części. To jest podmiot, który jest powiązany osobowo, spółka akcyjna, gdzie w zarządzie zasiadamy wspólnie z panią Danutą Senger, czyli wiceprezes zarządu Prefa Group S.A. Pokrywa się również w pewnej części skład Rady Nadzorczej. W związku z powyższym kompetencyjnie jesteśmy gotowi do prowadzenia tego podmiotu oraz do destynacji sprzedaży mieszkań, które są wytwarzane przez Prefa Group S.A. w kierunku tego podmiotu. I dalej spółka PRS S.A., jej zadaniem będzie również komercjalizacja tych mieszkań, które są budowane przez Prefa Group S.A., czyli zaopatrzenie ich w najemców i później albo czerpanie zysku z tej formy działalności, albo sprzedaż do klienta instytucjonalnego już jako nieruchomości skomercjalizowane.
Czyli reasumując, ten kierunek, który Państwo obrali i przyjęli strategię, ona oczywiście ewoluuje, Państwo ją elastycznie dopasowują do oczekiwań rynku i do uwarunkowań i to pozwoli jeszcze bardziej zoptymalizować procesy biznesowe.
Tak, to się zgadza. Natomiast ja powiedziałem o tym, komu Prefa Group będzie sprzedawała. Natomiast mamy również podmiot, który kreujemy w tej chwili, który ma się zajmować przestrzenią land development, czyli rozwojem wartości gruntów, które będzie nabywać w celu późniejszej sprzedaży do deweloperów mieszkaniowych, jakim jest przede wszystkim Prefa Group S.A., ale również deweloperów przemysłowych, czy też deweloperów usługowych. I tutaj mówimy o spółce Real Estate Value, która już funkcjonuje.
Czyli jeżeli dobrze rozumiem, to wcześniej Państwo już byli dostawcą na przykład prefabrykatów w obszarze produkcyjnym dla firm zewnętrznych, też dla zewnętrznych nie dystrybutorów, tylko deweloperów oczywiście. Natomiast teraz jakby otwierają Państwo kolejną gałąź i chcą Państwo umożliwić zakup gruntu na atrakcyjnych dla spółki biznesowo warunkach innym podmiotom, które też działają w tej samej branży.
Tak, ale osią tego przedsięwzięcia i osią tych przedsięwzięć będzie Prefa Group S.A. Jest i będzie Prefa Group S.A. I to dla spółki Prefa Group S.A. przede wszystkim powstaje spółka PRS S.A., to dla spółki Prefa Group S.A. powstała spółka Real Estate Value i koncepcją zagospodarowania tych przestrzeni gospodarczych jest przede wszystkim zagospodarowanie oraz wypełnienie wszelkich ogniw już nie tylko łańcucha, ale okręgu przepływu kapitału wokół budownictwa mieszkaniowego z punktu widzenia zarówno operacyjnego, jak i kapitałowego.
Panie prezesie, dziękuję za wizytę w dzisiejszym studiu. Cieszę się, że Prefa Group rozwija model kompleksowości usług na każdym poziomie i w poziomie rozwiązań deweloperskich i poziomie przepływu kapitału, o którym Pan właśnie wspomniał. Gratuluję dotychczasowych efektów i trzymamy kciuki za dalszy rozwój spółki i grupy z korzyścią dla akcjonariuszy. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wizytę dzisiaj u nas w studiu. Państwu również dziękujemy, że byliście Państwo z nami. Zapraszam do obserwowania spółki Prefa Group na rynku giełdowym NewConnect, jak również do śledzenia kanałów informacyjnych RelacjeRynku.pl, Agencja Relacji Inwestorskich, na których znajdą Państwo kolejne zapowiedzi, informacje i analizy giełdowe. Bardzo Państwu dziękuję. Bardzo dziękuję Państwu, panie prezesie.
Dziękuję Panu uprzejmie za zaproszenie, dziękuję Państwu. Kłaniam się.
Dziękuję.